Coś takiego. Zdobądź przy pamięci wśród mocy nieśmiertelnik oraz królewską krew. To w pogoni za magiem, chyba tylko to mi zostało. Dzisiaj nie nakręcę aż tak dużo, bo dzisiaj mi się nie chce za bardzo. Ale nakręcę jeszcze inne gry. Dzisiaj. Call of Duty sobie jeszcze nakręcę dzisiaj. MTA na razie nie kręcę, bo nie mam czasu. Znaczy kolegi nie ma. Znaczy, no kolega nie ma czasu. Nie mamy w ogóle czasu, no. Słyszycie to, co ja? Tak. A, to tylko masaż. Już myślałem. Tak, odchodzi.
Słucham, Wiedźminie.
Kim była ta dziewczyna?
To Cynthia, czarodziejka na smyczy.
Urocze. Używacie kagańców?
Smycz oznacza połączenie między czarodziejem i jego pomocnikiem. Sformułowanie niefortunne, przyznaję, ale dobrze oddaje stan rzeczy. Cynthia korzysta z mojej mocy, moich zaklęć. Jest przekaźnikiem, a przy okazji uczy się. To wygodne i nie ma w tym nic uwłaczającego poza określeniem. Ale nie przyszedłeś tu, by rozmawiać o Cynthii.
Wow! Dobra.
Szukam Triss. Leto zmusił ją do teleportacji w okolicy Vergen.
Leto?
Morderca Foltesta, być może również Demawenda. Pomożesz mi ją odszukać?
Oczywiście, my czarodziejki musimy trzymać się razem. Mamy zbyt wielu wrogów.
We Flotsam Triss łączyła się z tobą przez megaskop Sheali de Tancarville.
Od tamtego czasu nie miałam z nią żadnego kontaktu.
Nie możesz jej namierzyć?
Megaskop reaguje na aurę danej osoby. Gdybym miała coś, co należało do Triss, mogłabym ją zlokalizować. Byłeś z nią blisko, więc może masz coś takiego.
Niestety nie.
Niedobrze. Czekaj. Jeden z miejscowych opojów rozpowiada, że widział rudowłosą kobietę, która pojawiła się nagle, jakby spadła z nieba. To może być jakiś trop.
W życiu nie słyszałem o latających kobietach.
Być może to tylko pijackie majaki. Niewykluczone jednak, że niestabilny teleport wyrzucił Triss w pobliżu miasta.
Skoro to jedyny trop, pogadam z tym opojem. Znasz go?
Nie zadaję się z pijakami. Znajdziesz go w karczmie.
Dzięki.
Wróć, gdy dowiesz się czegoś nowego.
Mam jeszcze coś dla ciebie, czekaj.
Chciałeś o czymś porozmawiać.
Tak.
Znalazłem nieśmiertelnik.
Doskonale.
Okej.
Chciałeś o czymś...
Wspominałeś, że do leku dla Saski potrzebny jest jakiś magiczny obiekt. Masz pomysł, gdzie zacząć poszukiwania?
Jak dobrze wiesz, magiczne przedmioty nie leżą pod płotem. Szczęściem to miejsce ma przeszłość. Bitwa upiorów, kaźń Sabriny Glevissig, opuszczona kopalnia.
Liczyłem na konkrety.
Nie każę ci chodzić z różdżką i szukać zakopanych skarbów, ale wykaż proszę trochę inwencji. A najlepiej porozmawiaj z miejscowymi. Starosta Burdon zna tu każdy kamień. Może zaczniesz od niego.
Dobra, dobra.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Tak.
Na naradzie mówiłaś o artefaktach potrzebnych do zdjęcia klątwy.
Tak, ale nie mogę ich teraz szukać.
Sam to zrobię.
Dlaczego?
Mam swoje powody. Wyjaśnij mi parę rzeczy. Zauważyłaś, że nie wszystkie duchy były agresywne?
Mhm. Większość znikała po zetknięciu z aurą żywej osoby.
Myślę, że moc klątwy wypacza duchy poległych w bitwie i zmienia w draugiry.
To jakaś wiedźmińska fachowa nazwa upiorów?
Demonów. Draugiry to demony wojny, powstają na polach szczególnie krwawych i zajadłych bitew. To skondensowana żądza mordu i nienawiści.
Można je zabić konwencjonalnymi środkami?
Wystarczy srebrny miecz. Ale póki klątwa działa, będą się pojawiać nowe. To duchy żołnierzy są kluczem. Gdyby udało się odwrócić bieg bitwy.
Do tego właśnie będziesz potrzebował symboli wojny należących do poległych w bitwie. Nienawiść, śmierć, odwaga i wiara. Wszystkie artefakty muszą być aktywne magicznie i związane z poległymi w bitwie. Inaczej nie zwabią duchów.
Dobra, rozejrzę się.
Wystarczy, że znajdziesz symbole nienawiści i śmierci. Ja zajmę się resztą.
Wolałbym odwagę i wiarę.
Nie marudź.
Zobaczę, co da się zrobić. Zdaje się, że Cecil wie wszystko o okolicy. Znasz się na klątwach krwi?
A ty?
Mhm. To klątwa krwi czwartego stopnia, zwana również klątwą arcymistrzyni.
Proszę, proszę, jestem pod wrażeniem.
Problem w tym, że do tej pory myślałem, że to mit, że takiej klątwy nie da się rzucić.
To źle myślałeś. Istnieje 6 potwierdzonych przypadków rzucenia takiej klątwy.
A potwierdzone przypadki zdjęcia?
1. Dokonał tego zespół czarodziejów pod przewodnictwem arcymistrzyni Franceski Findabair. Stąd druga nazwa klątwy. W jego skład wchodziła m.in. Sabrina Glevissig.
Jaki ten świat mały.
To nie wszystko. Klątwa, którą zajmowały się Franceska i Sabrina, miała zakończyć żywot przedstawicieli dynastii Tysenidów, władców Koviru. Rzucił ją Rodalega Szkarłatny, kompletny szaleniec, ale bardzo zdolny. Zaćmienie i upiory też były.
Rozumiem, Sabrina zwyczajnie zerżnęła zaklęcie od tego Rodalegi.
Właśnie.
Doświadczenia Franceski i jej zespołu mogą nam w czymś pomóc?
To dzięki niej wiem o symbolach i specyfice działania klątwy.
Wyjaśnij. W końcu to ja mam nadstawiać łba.
Będziesz musiał przeżyć bitwę i w odpowiednim momencie zmienić jej przebieg. Nie wiem dokładnie, co się wydarzy. Nikt tego nie wie.
Rozejrzę się za artefaktami. Co tu się wydarzyło 3 lata temu?
Henselt uderzył na Aedirn, ale połamał sobie zęby. Nikt nie wygrał tamtej bitwy. Konflikt Sabriny Glevissig z głównodowodzącym sił Kaedwen doprowadził do rozgromienia obu armii. Ogniste kule zamieniły pole bitwy w płonący grobowiec. Henselt oskarżył Sabrinę o użycie zakazanej broni.
A ta przekleła Henselta.
Tak sądzę. Podejrzewam, że ze względu na okoliczności klątwa wymknęła jej się spod kontroli.
Okoliczności. Złe ułożenie gwiazd, nie ta faza księżyca. Zawsze znajdziecie jakąś wymówkę dla zwykłego partactwa.
Rzucała klątwę, płonąc na stosie. Ręce i stopy miała przybite do koła odwozu. I tak nieźle jej poszło.
To mi wystarczy. Dam znać, jak się czegoś dowiem.
O, było. Super. To w pogoni za magią, w pogoni za magią, Skalen Burdon, w pogoni za magią. Kurde. Trochę tego tu jest. Jak bez tej chałupy?
Magia lub niebezpieczeństwo.
Co tu? Sabrina, co ty tu masz? Ty? Nie. Dobra. Idziemy sobie do Skalna Burdona. To nasz jedyny koleś, który jest najbliżej. Skalna, mam nadzieję, że siedzisz w karczmie. Cześć, tajemniczy kupiec. Cześć, elf. Który dał mi zlecenie na Sukuba. Skalen Burdon.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
O, kolejny.
Jak życie?
Nie.
Jednego i zaraz masz w sąsiedztwie setkę.
Słuchać o latających babach. Jak mrówki. To było bardzo dziwne zjawisko.
No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na...
O.
Interesy czy odpoczynek?
Odpoczynek i zakupy.
A, to zapraszam. Czym mogę służyć?
Szukam miejsc o dużej koncentracji magii. Przychodzą ci do głowy jakieś historie o czarodziejach albo magicznych miejscach w okolicy?
Pomijając plującą ogniem sukę sprzed 5 lat, pomyślmy. W lesie za Vergen mieszkał kiedyś czarodziej. Poszukaj tam, może coś po nim zostało. Ewentualnie pogadaj z Cecilem, bo jeśli ktoś zna historię Vergen, to właśnie starosta.
Dzięki.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
Opowiadałeś 1000 razy. Nikt już nie chce słuchać o latających babach.
To było bardzo dziwne zjawisko.
Chwila.
Zjawisko to by było, jakbyś raz ślady do domu nie
Bądź o kobiecie, co spada z nieba. Triss.
pewno nie naciągniesz, żebym ci postawił.
Kurde, idziemy to jeszcze raz. Gdzie?
A ten Wiedźmin to co to za jeden?
Przemierza krainę.
Chyba o tobie słyszałem. My jesteśmy krasnoludki, hopsasa!
Sporo się u was dzieje.
Ano! Mamy dziewicę smokobójczynię, zapatrzone w ową dziewicę wiewiórki, rozpolitykowanych chłopów, wiedźmy i wiedźmina. A na dodatek gapiów, którzy oglądają tę menażerię.
Cóż, życzę rychłego powrotu do normalności.
Wiesz, patrzę na tego wiedźmina i widzę w nim coś niezwykłego.
Opowiem ci o kobiecie, co spadła z nieba.
On z tych, co zmieniają losy
Opowiadałeś 1000 razy.
On.
królestw.
Słyszałem, żeś widział ciekawe rzeczy.
Tak jak ciebie widzę. Niesamowite. Spoglądam ci ja w niebo, a nie, za taką historię musisz mi postawić kolejkę.
Zamkniesz ty się wreszcie? Znamy te bójdy na pamięć.
Jestem klientem i będę mówić, co chcę. Polej mahakamskiego dwójniaka, a nie oszukuj tylko. Ten szlachetny wędrowiec zapłaci.
Masz.
Zapłacę, ale jak mnie znudzisz, to ci tego dwójniaka w życiu wleję.
Taki przedni trunek, a moja życie nie czuje smaku. Zobaczysz, nie będziesz żałował.
Mów.
W zeszłym tygodniu idę ci jako wąwozów. Lubię se tak czasem pochodzić.
Do rzeczy.
Silny. No więc idę ci ja sobie, aż nagle.